Okej, groszek śnieżny. Zadaje on takie same obrażenia jak zwykły groszek, tyle że on spowalnia inne zombie i w ogóle, w ogóle on spowalnia inne zombie i też tego, który, który będzie obrywał z tych, z tych pocisków, więc to jest bardzo dobre. Więc warto na pewno brać taki, e, właśnie korzystać z usług groszka śnieżnego, ale niestety wada, że jest on najdroższą rośliną w całej naszej ekipie. sto siedemdziesiąt pięć jednostek aż kosztuje. Więc będziemy mogli go dopiero w późniejszych, <clears throat> w późniejszych częściach poziomów do boju wypuszczać. No ale dobra, już pierwszy odważny się pojawił. Oczywiście z naszym groszkiem nie będzie miał żadnych szans. I okej, myślę, że tutaj może <clears throat> użyję miny, żeby je, jej zademonstr-, żeby ją zademonstrować. Oczywiście teraz potrzebuję czasu, żeby się wynurzyć z ziemi. I akurat mina w przeciwieństwie do wisienki nie będzie obejmowała jakiegoś zasięgu wybuchu, tylko będzie jednego z-, zombiaka wysadzała. Więc tutaj trochę taka wada. No i w ogóle jakieś osiągnięcie odblokowaliśmy. I okej, to by się przydał nasz groszek. Może pomogę, wspomogę go jego kolegom. Ale tutaj myślę, że mogą sobie, mogą mieć problemy. No już tutaj gość mi się już pożerał mojego groszka, ale mimo wszystko nie dał rady. Z czego powiem, jestem zadowolony. Bo jednak sto, sto jednostek słońca bym musiał użyć na posadzenie kolejnego. I też nowość, że tu już mamy dwie fale zombie, więc poziom będzie dłuższy. I okej, tyczkarz.
Tak myślę, nie wiem, czy zdążę, ale myślę, że chyba zdążę, żeby posadzić tutaj dwie kolumny zwykłych groszków i później tutaj jedną kolumnę groszków śnieżnych. Myślę, że to będzie dobrym pomysłem. U, ale tu jest gość niebezpiecznie blisko. I pożarł mi mojego, mojego groszka. W ogóle myślę, musiałbym chyba wcześniej gdzieś te orzechy kłaść, żeby przestali tyczkarze bie-, biec. I dobra, pierwsza fala zombie nadchodzi. W sumie bardziej powinienem to po-, powiedzieć jakoś: pierwsza fala zombie nadchodzi! Bo jednak tam z wykrzyknikiem na końcu, o ile się nie mylę, było. I okej, orzech już. No i tutaj też widzicie, już zostaje spowolniony i to bardzo spowolniony zombie, gdy oberwie w pocisku takiego zwykłego, w sumie nie zwykłego, tylko śnieżnego groszka. To jednak różnica, to spora. I z tym groszkiem śnieżnym nawet tyczkarz nie jest nam straszny. I kolejny pan orzech. W sumie jedyne, co już mi zostało do zrobienia, to posadzenie tutaj ostatniego orzecha. Więc bez problemu udało się zrobić wszystko, co przewidywałem na ten poziom. I z takim zestawem, jaki tutaj mamy aktualnie na naszym ogrodzie, nie ma szans, żeby którykolwiek z zombiaków dotarł do, do kosiarek. Też fajne jest w tych groszkach śnieżnych to, że one nie spowalniają tylko i wyłącznie atakowanego przeciwnika, tylko też tych, co idą obok i za nim również. Więc to jest na pewno wielkie ułatwienie. I okej. I znowu wielka fala zombie nadchodzi.
I może posadzę tutaj minę ziemniaczaną, znaczy wisienkę, nie minę ziemniaczaną. W ogóle nie wiem, skąd mi się to wzięło. Przez wiśnie, wisienka, mina ziemniaczana, przecież to są zupełnie odmienne i inaczej w ogóle, w ogóle niepodobne do siebie słowa, więc skąd mi się to wzięło, nie wiem. Ale dobra, odblokowujemy kolejną roślinę. Jest to chomper. I chomper jest to dość specyficzna roślina, ponieważ ona zje jednego naszego przeciwnika od razu bez żadnego, tak samo jak rośliny, tak samo jak rośliny, które wybuchają też od razu, tylko ona pożra naszego przeciwnika. Ale niestety wielką wadą Chompera jest to, że on później będzie żuł tego zombiaka i będzie go żuł przez aż czterdzieści, czterdzieści dwie sekundy. No więc bez obrony Chomper sam sobie rady nie da. Ale okej, widzimy, tu już mamy kolejnego nowego zombie. Jest to zombie wiadrogłowy. I taki zombie wiadrogłowy przyjmie na siebie aż sześćdziesiąt pięć groszków. Więc on już jest o wiele twardszy niż, ci, niż cała reszta pozostała. Więc z nim myślę, że on, naj, on jako jedyny może sprawić nam problemy. Ale dobra, jak widzicie, już mamy więcej roślin niż miejsc. Niż miejsce, ilość, jaką możemy zabrać na poziom, na poziom po prostu naszych roślin. Coś w ogóle mi się jakoś język dzisiaj plącze. Ale dobra, ja wezmę sobie ten poziom. Oczywiście słoneczniki, zwykłe groszki, groszki śnieżne, wisienkę, e, orzecha i do zademonstrowania chompera. I w tym poziomie pominę minę ziemniaczaną. I okej, też w tym levelu pokażę wam taki easter egg, który znajduje się na wszystkich poziomach dzien-, e, za dnia, czyli w poziomach od jeden, od jeden jeden do jeden dziesięć. Po prostu w momencie, gdy muzyka będzie zgłaśniała, my u siebie na klawiaturze musimy wpisać słowo mustache, czyli wąsy.
No może w tym czasie jeszcze posadzę tu. I okej. I mamy jeszcze, że osiągnięcie teraz wszystkie zombie będą miały wąsy. Też, też w ogóle dość dziwny easter egg, ale fajnie, że coś takiego się znajduje w tej grze. W ogóle teraz dwa zombie na tym samym rządku mi się trafiły, to bardzo dobrze, bo, bo oczywiście znowu nie muszę się śpieszyć jakoś bardzo z układaniem swoich roślin. I okej, słoneczko ładnie się generuje. No i ale wypadałoby wspomóc tutaj naszego groszka. I tutaj wróciliśmy znowu do jednoflagowego poziomu, że tak powiem. Więc będę musiał się śpieszyć z pokazaniem Chompera. <clears throat> W sumie do końca nie jestem pewien, czy ten easter egg, który wam pokazałem, trzeba akurat wpisywać na klawiaturze, gdy muzyka, gdy muzyka zgłaśnia. I o, tu już w ogóle się wiadrogłowy pojawił, to już będę miał okazję, żeby pokazać Chompera. I ło, tutaj nie mam żadnej rośliny atakującej. Się, zagap-, się zagapiłem, a koleś sobie tutaj po prostu szedł. I widzicie, tutaj już został zjedzony. Ale Chomper teraz będzie żuł i żuł i żuł. I teraz jest on bezbronną zupełnie rośliną. Teraz sobie już groszki śnieżne. Będę starał się <clears throat> ich ułożyć tyle, ile zdążę. Gdzie pojawi się wiadrogłowy? O, akurat się pojawił tutaj, gdzie mam grosz, groszka śnieżnego. To mnie bardzo cieszy.
I akurat Chomper przestał, skończył przeżuwać. I takie oczywiście połączenie trzech roślin już sobie poradzi z wiatrogłowym. I kolejna roślina jest to Repeater. I Repeater będzie jest praktycznie tym samym co groszek zwykły, ale z tą różnicą, że będzie on wysyłał takie serię dwóch pocisków.